No witam wszystkich serdecznie. No i mamy wrzesień, pogoda nas nie rozpieszcza, ostatnio trochę paduje. Zacząłem sobie jeździć, ulewa spotkała mnie nieraz i to, że mam kuferek 39 litrów, nie za bardzo mogę w niego dużo wsadzić, ale znalazłem pewien sposób, jak rozwiązać, tutaj pomieścić po prostu sobie różne gadżety. Mam tutaj spodnie. Mam tutaj spodnie takie przeciwdeszczowe, dodatkowe rękawiczki, czasem czapka, nawet parasol. Słuchajcie, nawet parasol. Przewiduję tutaj wozić sobie parasol, po prostu zaczyna kropić, staję, zatrzymuję się, wyciągam parasol i się jakoś ratuję. I tak właśnie będzie. Teraz tak, kiedyś dawno, dawno temu kupiłem sobie taką siateczkę. Ta siateczka mi się wala tutaj po garażu. Nie wiedziałem, co mam z nią zrobić. Żona niestety ze mną nie jeździ motocyklem, bo to było do drugiego kasku. I chcę tą siatkę wykorzystać w tym miejscu. Sobie ją tutaj jakoś zamontować w tym miejscu. Bo się okazuje, że tutaj nie wykorzystujemy miejsca. I już to sprawdzam. To jest kufer SHADa, 39 litrów, tak? Tak, to jest 30, tak, SH 39 litrów. I co się okazuje, że wkładając kask, nad kaskiem tu jest naprawdę dużo miejsca, słuchajcie. Te spodnie są dosyć duże. Gdy ja sobie tutaj je położę, to ten kufer zamyka mi się bez problemu. Tak? Dołóżmy jeszcze rękawiczki. No to nie są motocyklowe, ale tak po prostu. Rękawiczki też wchodzą. Czyli tutaj tak naprawdę tracimy bardzo dużo miejsca, tak? No i co? I to kurczę, muszę to jakoś wykorzystać. Spróbuję sobie to teraz zamontować. Już mam przemyślane jak. Mniej więcej. Zrobię to oczywiście dla tytyrytki. On tutaj ma taki rancik. I ten rancik jest dosyć głęboki. On jest kurczę na dobry centymetr, może nawet półtora. Poprzewiercam sobie małe dziureczki. Przełożę tytyryteczki i pościągam sobie te gumki. Tutaj mam taki rant do tego miejsca, potem tutaj już tego rantu nie ma. I znowu zaczyna się ten rant tu. I ten rancik, tu są takie komory i chcę się między tymi komorami tutaj przewiercić, przełożyć tytyrytkę i z tej strony ją z tyłu ściągnąć. Uszczelka idzie tutaj, Także nie powinno to mieć wpływu na jakąś tam wodoszczelność tego kufra. A wiadomo, deszczyk pada sobie z góry. No dobra, to co, zabieram się do roboty. No dobrze, dziurki mam wywiercone. Tutaj musiałem poluźnić sobie ten pałączek. Kuferek musi się położyć. I teraz tak, wywierciłem sobie, o może tutaj widać, w tym miejscu. Kurczę, może wezmę latarkę, moment. Dobra, mam latarkę, a więc tak. Wywierciłem sobie w tym miejscu. No, może tak, tym. Tutaj. Tutaj. I tutaj. Po dwie dziurki. Po dwie dziurki, tak? Słuchajcie, wyszło to sprawnie i całkiem fajnie to będzie wyglądać. Tutaj już na dole mam. Teraz jeszcze tutaj, w tym miejscu. I siateczka będzie naprężona. Proste. Pyk. Jedną dziurką wkładam, drugą wracam. Ciach. Dobra. Na razie tylko tak delikatnie. Druga. I od środka. Od środka, żeby było nam łatwo po prostu spiąć tą tytyrytkę. Ta główka mocująca jakby była z tej strony, to ciężko by było ją tam. I cyk. No jest. Zastanawiam się, czy jeszcze tutaj nie zrobić. I chyba, wiecie co, zrobię, bo to jest naprawdę tak banalne, że chyba tutaj zrobię. Tutaj mówię, tutaj rantu nie mam, ale do tego miejsca jeszcze jest ten rancik. Także tu bez problemu można jeszcze to nagiąć, żeby tu bokami nie wypadało. Tu mam takie wiertełko, nie wiem co to jest, piąteczka chyba, takie malutkie. Wywiercę sobie tutaj jeszcze dwa otworki, tutaj dwa otworki. Jedna dziurka, druga dziurka. I tutaj to samo. Jedna dziurka, druga dziurka. Te dziurki oczywiście nie za blisko siebie, jak najdalej od siebie, ile to jest możliwe, żeby jak najwięcej tego mięsa tam było. Ten plastik jest dosyć gruby, także tam na pewno nic nie pęknie, na pewno. Dobrze. Kurde, super. No i super. Pytanko, czy teraz jeszcze tutaj zrobić? Chyba zrobię.
<laughs> Się rozkręciłem teraz tą wiertarką. Tu jeszcze sobie też zrobię. I teraz tu będę sobie ładował spodnie, no bo tędy, wiadomo, od spodu będzie mi ciężko cokolwiek załadować. No ja już mam koniec. Czyli ogólnie mocowań jest raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8. W 8 miejscach. Pyk. I teraz próba nauczyć składać te spodnie. O, na 4 razy. Dobra, spodenki lecą. Ciach. Są spodenki. Ekstra. Rękawiczki zimowe. Dobra, są rękawiczki zimowe. Rękawiczki letnie. W sumie też wrzucę rękawiczki letnie. Dobra, cyk, kominiarka. No kominiarka wiadomo, będę miał na sobie. Rękawiczki jedne też będę miał na sobie, ale nie zaszkodzi. Chusta, buf. Nie zaszkodzi, to też teraz tak. Czapka. Czapka. Jakaś szmatka. No, taka próba. I teraz zobaczymy, czy jak wsadzę kask. Wsadzam kask. Tak. W sumie szmatkę. Szmatkę to ja zawsze mam pod kaskiem. O. Dobra. I teraz tak. Tu mam jeszcze miejsce na kurtkę. 39 litrów. Czy się zamknie? Zamknie się. Trochę czuć, trochę czuć, ale to raczej w niczym tutaj nie przeszkadza. Tutaj o, jest, o. Zamyka się. Spokojnie. Spokojnie się zamyka. Nic tam nie na jakąś siłę, ale jest dobrze, jest super. Kurtka. Teraz mam kurteczkę. Zobaczymy, czy tam jeszcze zmieszczę kurteczkę. Jest kurtka. Para. Zamknęło się. Także 100% miejsca jest wykorzystanego. Można jeszcze coś wsadzić do kasku. Kurtka seka. Letnia kurtka to jest. Letnia. No mam tutaj taką jesienną. Zobaczymy, czy ta jesienna też wejdzie.
Wejdzie śmiało. Nie, bez problemu wejdzie. Dobra, pięknie, wszystko się mieści. I parasolka. Parasolka też wejdzie. <laughs> A z tą parasolką to sobie wymyśliłem, bo już nieraz stawałem na jakiś szybki przystanek, bo zaczął kropić i gdzieś tam pod jakąś wiatę się szukało. Oczywiście tej wiaty nigdzie nie ma, to pod jakieś drzewo. A tak sobie wyciągnę sobie parasoleczkę i postoję sobie z parasolką. No dobra, to tyle. Trzymajcie się, hej!